Magdalena Stępień przeżywa właśnie wyjątkowo trudne chwile. W ubiegły czwartek media spiorunowała wiadomość o chorobie jej zaledwie półrocznego synka. Syn modelki i Jakuba Rzeźniczaka zostanie niebawem poddany chemioterapii, chłopiec ma bowiem nowotwór wątroby. Piłkarz, który do niedawna odgrywał znikomą rolę w życiu małego Oliwiera, zobowiązał się już do pomocy. Szokująca diagnoza wywróciła życie Magdaleny Stępień do góry nogami. O ile trzydzieścilatka może liczyć na wsparcie internautów, również to finansowe, to przyznaje ze smutkiem, że w obecnej sytuacji żadne pieniądze nie są w stanie pomóc. Stępień nie ukrywa, że jej życie to od jakiegoś czasu pasmo niefortunnych zdarzeń i w tym wymagającym okresie może znaleźć oparcie jedynie w wierze. W rozmowie z Plotkiem uczestniczka Top Model przyznała, że kolejne kłody, które rzuca jej pod nogi los, tylko ją wzmocniły i przygotowały do zaciekłej walki. Tyle już przeszłam w ostatnich miesiącach, że w sumie nic nie jest w stanie mnie złamać, nawet choroba mojego dziecka. Stwierdziła. Damy sobie z tym radę. Bóg nam pomoże, tylko On widzi moje cierpienie i to, przez co przechodziłam i przechodzę. Celebrytka odnajduje w sobie nowe pokłady siły dla synka. Dodała też, że Oliwier czuje się dobrze. Walczymy i działamy, podsumowała.